No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Witam Was z Pimpusiem, niestety z Hektorkiem nie, bo mi Hektorek zaginął. Także jak będziecie Hektora gdzieś widzieli, jamniczka, to dajcie znać tam na Facebooku bodajże u mnie jest opis, co się stało, kiedy zaginął, co i jak. Także wiecie, dobrze Bogu się znalazł. No i co? Psy szczekają. Psy w domu. Pimpuś, chodź. Chcesz? Dobra. Pimpuś jest sobie pod stołem, się bawi swoją ulubioną piłeczką. Lecimy z szybkim przekazem dla Was wiadomość od tej osoby, o której myślicie, co ta osoba chce Wam przekazać, z którą nie macie kontaktu, którą macie w serduchu. Tylko pamiętajcie o tym ogólnie, o tym psie, moim kochanym bobasku. Tak, Pimpuś? Dobra. Czemu Ty mi to robisz? Mhm. Sytuacja, widzę, że się sytuacja wymknęła spod kontroli. No ciekawe. Ciekawe, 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 ciekawe. Co chcesz jemu, jej powiedzieć osobie, o która o ciebie teraz pyta? Jeszcze chcesz coś powiedzieć? Niedługo spędzimy fajnie czas. Niespodzianka. Wow, ta osoba coś kombinuje? Już nie chcesz nic. Jeszcze chcesz coś powiedzieć? Tak na odchodne, czy już nic? Już. Ty sprawiasz, że czuję się sobą. Pracuję nad naszą przyszłością. Mhm. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, bliźniaczymi duszami. Koniec naszej znajomości, mam serdecznie dosyć. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Dałeś, dałaś mi nieźle popalić. Drobna wpadka. Chcę się z tobą zestarzeć. Dajesz mi w kość, zobaczcie, znowu jest, dajesz mi w kość. Nie jestem zadowolona, zadowolony z tego, co dzieje się między nami. Mhm. Nie mogę sobie z tym poradzić. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Podjęłaś, podjęłaś decyzję, nie masz odwrotu. Szukam takiego samego charakteru jak ja. Cześć.